Dzień dobry, Smyki. Czy jest tam ktoś po drugiej stronie ekranu? Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, to jest pierwsze spotkanie w naszym piątym sezonie cyklu Rozśpiewane Smyki w świecie muzyki. Bardzo serdecznie się cieszymy, że już piąty rok możemy się z Wami spotykać. To będzie absolutnie niezwykły sezon. Jak widzicie, zmieniła się zupełnie nasza scena, znaczy tak prawie zupełnie, ponieważ pojawiły się nowe znaczki, nie tylko muzyczne, ale takie morskie. I to jest znak, że cały ten cykl poświęcony będzie właśnie tematyce morza. Foka Regina formę trzyma, foka Regina sprawna jest. Foka Regina, gdy jest zima, gimnastykuje się. Zapraszam bardzo serdecznie na scenę burmistrza dzielnicy Bielany, pana Grzegorza Pietruczuka. Dzień dobry.
Ja tylko z dobrą wiadomością, kochane smyki, ponieważ mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli się spotkać tutaj w ratuszu osobiście. Mam dobrą wiadomość, bo niedługo przychodzi wiosna, a wiosnę startujemy z wieloma nowymi projektami dla najmłodszych naszych mieszkańców. Będą w Parku Herberta odbywały się teatrzyki, zajęcia, różnego typu zajęcia muzyczne, teatralne dla najmłodszych smyków. Więc ja niecierpliwie czekam wiosny, już jest coraz jej bliżej, chociaż dzisiaj szczególnie zimno. Czekamy na Was i o tej pięknej foce oddajemy głos, bo ta foka sama mnie zaciekawiła, co ta foka wymyśliła. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Ponieważ ta piosenka ma takie podpowiedzi dotyczące gimnastyki, mam nadzieję, że wy się tam, smyki, ruszacie po drugiej stronie ekranu i nie siedzicie tak przez całą pandemię i nic nie robicie, tylko jednak się gimnastykujecie, jesteście w formie, więc doskonale dzisiaj z foką będziecie też się ruszać. Co wy na to? Czy wśród ekipy smykowej, jak wiadomo, dużych dzieci, jest jakieś odważne, duże dziecko, które by tu ze mną na scenie tą gimnastykę pokazało? O, zobaczcie, jedna odważna się <laughs> znalazła. Skłon do przodu, obrót do tyłu, wyskok w górę, przysiad w dół i płetwami ciało oklepuje, a na koniec pompki robi pół. Wow, wielkie brawa, Maja, dla ciebie. No, to wy już mieliście świetny instruktaż, wiecie dokładnie, jak to robić. Pani Anna Popek, zapraszamy bardzo serdecznie.
Pani Anno, to był bardzo piękny utwór, ale ja tam usłyszałam trochę, właściwie nie trochę, zupełnie inne zwierzę niż takie morskie. Mam rację?
Utwór został skomponowany przez Antonio Vivaldiego. Koncert pod tytułem Szczygieł.
Tamte dźwięki tak trochę terkotały, tak jakby fruwały. Czy my znamy jakieś, czy może pani zna jakieś takie muzyczne słowo na fruwanie albo na coś dookoła fruwania?
Ta technika nazywa się frullato. W czasie grania, w czasie dmuchania do fletu wykonuje się trrr.
Faktycznie. Trrr. Widzicie, jak się można bawić? Frullato. Dobrze, drodzy Państwo, śmichu, chichu, ale zmierzajmy do brzegu, bo to rejs muzyczny jest, jakby nie było. Piosenkę o foce śpiewamy. Za dzisiaj bardzo Państwu dziękuję. Ja się nazywam Kamila Lewicka i serdecznie zapraszam Was 7 marca na kolejne spotkanie. Foka Regina, gdy jest zima, gimnastykuje się. Skłon do przodu, obrót do tyłu, wyskok w górę, przysiad w dół. I płetwami ciało oklepuje, a na koniec pompki robi pół. Miejcie się pięknie, czekajcie na wiosnę z utęsknieniem, sprawdźcie, co to jest szczygieł. Poćwiczcie frullato, porysujcie sobie klucz wiolinowy i do zobaczenia 7 marca o 11 w niedzielę. Do zobaczenia, smyki! Pa!